Cześć, witajcie, z tej strony BalosikPL. Dzisiaj zagramy sobie w FNAF Sister Location. Jeden z widzów mnie prosił, żebym nagrał, więc proszę bardzo. Właśnie to teraz będę nagrywał. Nie wiem w ogóle, jak się w to gra, no ale dobra, coś tutaj spróbujemy w ogóle zrobić. Nie wiem, nie umiem. Error. Was zamknij ryj. Ja pierdolę. Fajnie, fajnie. Pozdrawiam. Co jest, kurde? Czekaj, się dreszcze wychodzą, bo się boję. O, pierwsza noc dopiero, o kurwa. No. Halo? Kurde, jak mi zimno. Serio. Okej. Ja w to nie umiem grać. Czemu to jest ciemno jak w dupie? Pomóżcie mi. Kurwa no. Ja nawet nie wiem, która jest AM. Ludzie. What the fuck? Dlaczego nie ma głosu? Się boję. Naprawdę. Słuchajcie, mam pomysł, jak teraz sobie gramy w tę Sister Location. Mam pomysł, żebym sobie na telefon jakiś horror sobie ściągnął. I będziemy sobie grać horror. Coś takiego. Kurwa, zgaś te słońce, bo mi tutaj razi. Kurde, teraz to ja tym bardziej nic nie widzę. Czemu tu jest ciemno jak w dupie? Widzicie moje oko? Widzicie.
Kurwa. Co się tutaj stało? Ale ja nie wiem co. What the fuck? Nie ogarniam, wiecie? Ja muszę iść do fryzjera, bo mam jakąś taką przyjebaną fryzurę, no. Co? O, zamknij ryj. No i się popsuło, no super. Co to za puste łby? Mhm. No idź spać, człowieku.
O ludzie, ja w to nie chcę grać. Kiedy koniec tej nocy? No, wygrałem chyba. Zamknij się. Idę teraz grać w GTA. Poczekajcie chwilę, zrobię krótkie cięcie.